Kochani, przed nami trening numer 9.
Cześć, witam Cię w naszym dziewiątym treningu. Dzisiaj zaczynamy sobie od szybkich nóg szeroko, wąsko. Pierwsze ćwiczenie, jesteśmy na lekko ugiętych nogach, łokcie są blisko ciała i odstawiamy raz prawą, raz lewą nogę do boku, jednocześnie szeroko ręce idą nad głowę. I wracamy do szybkich nóg szeroko, wąsko. Nasze 10 sekund przerwy. W ćwiczeniu drugim stoimy na lekko ugiętej nodze, druga noga jest z tyłu na palcach i przyciągamy kolano do brzucha, jednocześnie dając rękę z nad głowy do kolana. I znów szybkie nogi szeroko, wąsko. Ćwiczenie trzecie jest takie samo jak drugie, tylko oczywiście na drugą stronę. Dostosuj tempo oczywiście do swoich możliwości. I znów nasza przerwa, szybkie nogi szeroko, wąsko. W ćwiczeniu ostatnim stajemy sobie troszkę szerzej niż szerokość bioder i przyciągamy piętę do pośladka, jednocześnie boksując takim okrężnym ciosem. Każdy boks to wydech. Super, jest szybkie nogi, szeroko, wąsko. To wszystko na dziś oczywiście. Jeśli masz siłę, powtórz ten zestaw jeszcze raz. Trzymam kciuki. Do zobaczenia.
No i jak, kochani, fajny ten trening, prawda? Dajcie nam znać w komentarzach. Zarówno ja, jak i Marta, FitFreakMom, jesteśmy bardzo łase na miłe komentarze i na łapki w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, właśnie, czemu nie subskrybujecie? Ciśnijcie suba. Nie będę przedłużała. Wszyscy wiecie, na czym polega nasze wyzwanie. Życzę Wam dużo słoneczka i dużo energii. Takiego powera, żebyście mieli siłę i do życia, i do naszych treningów. Do zobaczenia, kochani.